Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Niektóre będę kręcił w jednym dniu, dwa odcinki. Podjechałem do Grace, do chata i zobaczcie, jak oni przygotowują na kolację rybę. Filipińska chata, wiadomo, nie? A tutaj mają sklepik taki rodzinny. O, tutaj zobaczcie, sprzedają. A tu nieźle, co? Filipiny, <laughs> Grasia, Grasia w akcji.
Yeah. I'm cleaning our dog, Zaski. Hi, Zaski.
Mają takiego psa. A tutaj co się dzieje? A tutaj jest smażona ryba. Hello.
Yeah, fish.
Yeah.
Fried fish.
Wow.
In the firewood.
To też jest gotowy. W ogóle ja uwielbiam.
Yeah. Fried fish in. Dayon.
Może to wam się wydawać trochę taki no brudna kuchnia. Tutaj to się nazywa Dirty Kitchen. Ale takie potrawy smażone na ognisku smakują naprawdę, naprawdę super.
Tapos gibalik ko ang
I zobaczcie. Oni mają też w domu normalną kuchnię, a to jest taka na zewnątrz. To wszyscy Filipińczycy praktycznie posiadają takie kuchnie.
kami gahi na kay wala man mo kuan dayon. Kaya ako magunang kay magahi ni para sayon pagkuan ba.
Ale tak wiecie co, tak naprawdę to ja nie mam pojęcia, po co oni tego psa tutaj trzymają.
Pwede ni goon siya? Bason? Oh, pabasa. Dili dili ba siya ma kuan lawas ra.
On jest taki niby ochronny. Bardzo niebezpieczny.
Lawas ra man.
Czyli szczeka na wszystkich, którzy tu się pokazują przy chacie. Wiecie, na Filipinach jest tak, że sąsiedzi się nawzajem okradają, także takiego psa to dobrze mieć. No mają jak mają, żyją w takich warunkach, ale jak widzicie, sprzątają to w miarę okej. Siema! To jest syn Grace siostry. A wam pokażę, jak wygląda za domem. Może was to interesować. Różny gruz, śmieci. O, this is like the local rubbish something.
Yeah. Public.
It's public, it's okay. Is someone coming take out?
Yeah.
A, okej. A widzicie, tutaj oni wyrzucają te śmieci. Przyjedzie śmieciara i ma podobno to zabrać, ale zobaczcie, jak to wygląda tam dalej.
Kupę śmieci, nie? No takie są Filipiny na wsiach. Można tak to nazwać, to jest tutaj taka mała miejscowość. Z 1000 mieszkańców może ma? Chata przy chacie. O. I jeszcze wam pokażę sklep. Czym oni handlują. Hello!
Hi.
Zobaczcie. Wszystkie takie małe rzeczy w saszetkach. Sosy, nie sosy. Ten sklep jest bardzo dobrze zaopatrzony. Zaraz wejdę tam do środka, wam pokażę. O, żony chata, także mogę wejść bez problemu. Tu już na wejściu można do nich do domu wejść i kupić lody. Wodę. Napoje. A, tutaj zobaczcie. Lodóweczka. A nawet Red Bull jest. Cola, woda. Oni też sprzedają wszystko w takich jednorazówkach, zobaczcie. How much is per one?
8 pesos for the hair.
8 peso za... To jest do włosów, coś takiego. I w ogóle w takie właśnie wszystko.
Hair wax.
Hej, <laughs> zobaczcie, kto tu przyszedł. Cześć, Kimchi. Cześć. Do tego jakieś przyprawy. What is this?
It's for the pork adobo.
Jakieś liście do pork adobo, czyli do kurczaka w sosie takim.
Leaves.
Ale Filipińczycy przygotowują, tak? Tu mają jajka. A how much is per one egg?
8 peso. Oh no, 11 per piece.
11 peso za jedno jajko. Expensive.
Yeah. Very expensive already.
Kawy takie mają, zobaczcie, jednorazówki. How much is coffee?
Coffee, 15. 15 pesos per piece.
15. 15 peso. I takie są różne.
Oh, all.
Różne, różne.
Kalala kimchi.
Tutaj
Hello, kimchi.
jakieś chrupki. I tak wszystko, zobaczcie, wieszają to pod sam sufit.
Well, it's lollipop.
How much?
7.
7. Tu jest szefowa, zobaczcie, szefowa. Dalej.
Ulaw siya, ulaw siya.
<clears throat> Jakieś sosy. How much is this one?
22.
22 peso. Czy wszystko wiecie, no niby to jest tanie. No 31. Jakieś chipsy.
Mata na kani ron.
39.
Dire.
A
Yakult may gipalit og kanang ingon ani og sachet ako may gipalit.
Jean, how much is the beef?
Yeah, huh? It's 90 pesos. Pure Foods, the brand is Pure Foods, 90.
Expensive! 90 pesos expensive.
Yeah, it's pure beef.
9 0. 90 peso.
$3 expensive. Uy, ano man dahil tagay ko ni.
Na bogato.
Wala kay Panguha diha.
What? Tutaj, zobaczcie, tu jeszcze.
Asa rin butang ni?
O, nawet zobaczcie, sprzedają olej. How much is the oil?
The oil. 10 pesos.
10 pesos za taką saszetkę oleju.
10 pesos.
Widzicie, oni wszystko na jeden raz, praktycznie nie robiąc zakupów, żyją na bieżąco. Thank you very much.
Okay.
No, także widzicie, biznes rodzinny. Oni tu mają najlepszy sklep na tej wsi, bo jest tu kilka. Praktycznie co druga chata handluje. Ale oni akurat mają dobrze zaopatrzony ten sklep. Dobrze wygląda i z zewnątrz, i w środku. A tu dalej sprzątają, zobaczcie. Steven, when will be finished?
What?
When will be finished?
Today.
Today, no, widzicie? Filipino time tomorrow, ok? Say tomorrow. Dzisiaj sprzątną wszystko.
Ay, kuha lang, tangtanga. Bago na. Eh, di na ubantayan. Bago na, wala pa, bago na.
Husky! Husky!
Bula ba, bantayan lang yung mingkong, mapagaw pa.
Siemasz!
Kaya ko ano niya, ganun ha?
No i dalej się piecze. No i tak to wygląda jeden dzień.
Ha, sa gani. Kanay, ano?
Taka szybka reakcja z Grace chaty. What, Grace?
Hello, Key.
What? Key? It's here.
Yeah, I just go to Santa Monica.
We can go together?
You wanna go? Buy fish.
Okay.
Okay. Kami lang kuno lan. You drive.
You drive because I have camera. Jedziemy gdzieś. Take this.
No, you go. Steer good.
Okay, give me. Oh, better you because you are driving.
Give me the.
Mamy tylko jeden kask.
Unsa ni pagkuan lan? Kuan sa na.
Masz.
No. You.
Odpalaj. Put in the backpack, please. Dobra, no to jedziemy.
Nadi alan no sa
Jedziemy.
Ako isugba kay katong squid.
Ale będzie normalnie hejt, że Andrzej bez kasku, ale to gdzieś jakaś wioska obok.
Di ko kabalo lagi ani. Ha?
Siema. Odpalaj brykę.
Ah, okay.
Lecimy. Widzicie te plakaty tutaj? Jakieś wybory tutaj na Filipinach w tej chwili się zbliżają. Wszędzie, wszędzie, na każdym płocie wiszą takie reklamy. Zajechaliśmy po paliwko. A po ile paliwo na Filipinach? 56 peso za litr.
Kabalo ka mo open ani? Ay mo lang maroon mo to.
Grace nie wie, jak tworzy, bo to nie jest jej motor.
Kanang full tank niya.
Do pełna.
Za cały bak Grace zapłaciła 251 peso.
Napoy dos na rin kuya.
Przeliczyłem wam od razu tutaj na złotówki. A płaci się w okienku. Mamy pełny bak i jedziemy po rybę. Tam sprzedawali na rogu taka mało, idziemy szukać jakiejś większej, żeby dorzucić tam do tego ogniska. No jesteśmy. Zobaczcie. To sprzedają takie małe. How much is this?
180 per kilo.
180 peso za kilogram. Tam też takie mniejsze. A this one, guys? How much this one?
Pila kilo ani? Kani kuan na ni siya 70. 70 pesos.
70 peso za kilogram. Zobaczcie, jakie malutkie.
Pwede kayong dagko? Ha?
Takie jak szprotki w Polsce.
Ano?
I oni to jedzą chyba na surowo, z jakimś ostrym sosem, z tego co pamiętam. No i tutaj pani waży. 1 kilo or more? 2 kilo? No Grasia bierze więcej.
Sobra na? Wala pa. Giapil daw ni. Ay, apil na niya siya.
Takie mają wiatraczki, żeby muchy nie siadały, zobaczcie.
Apil na ko. 229.
No. 229 Grace zapłaciła za to. No i sklep przy drodze. Zobaczcie. Przy bardzo ruchliwej drodze. Zaraz zbliża się noc. Po 6 na Filipinach się ściemnia przez cały rok praktycznie tak samo. Jesteśmy przy równiku. Bierzemy ryby i wracamy do ogniska. Thank you! See ya! Grasia gubi pieniądze. Jeszcze ma. Zobaczymy, na jak długo starczą jej australijskie dolary. Jedziemy. No i wróciliśmy na Grace rodzinną chatę. Już się ciemno robi. A tutaj to już w ogóle. Zobaczmy, co oni jeszcze tu gotują. To jest jakaś zupa. Pewnie. Przywieźliśmy świeże ryby, także spróbujemy, jak smakują.
Kitchen.
No, to jest druga Dirty Kitchen, ale już w chacie w środku.
Yeah, literal.
Tutaj jest krojone takie mango. A Grace, show me. What is this?
Squid.
Squid. Czyli ośmiornica.
Look at the squid.
Wow.
I'll cook, I'll barbecue.
Kalamarnica czy ośmiornica?
Grill.
Dobra, podpiszę wam tutaj, bo nie znam się na tych seafoodach dokładnie.
Barbie, Barbie,
Tak wygląda filipińska kuchnia. I tu kolejne pomieszczenie kuchenne, już z takim zlewem, z szafkami. A tutaj zobaczcie, mają warzywka kalamansi, bardzo dobre. Te cytrynki takie malutkie filipińskie, trochę warzywek. Dobra, zaraz będziemy jedli rybę z ogniska. A to właśnie to jest ta kuchnia. Tu się wychodzi na zewnątrz i wam pokazywałem tą kuchnię, nie? No, tak to wygląda. A to jest filipiński pies udomowiony, który non-stop mnie liże <laughs> po nogach. Cały czas, nie wiem, chyba mnie lubi. Co? Kim ci lubisz mnie? Cześć. On wcześniej to miał takiego, on cały czas był u fryzjera, bo ja lubiłem go takiego puchatego. <laughs> Ledwie co cię poznałem, mordeczko, wiesz? A to jest mój ulubiony psiaczek, Kimciś. Czy ty wszystkich tak lubisz, czy tylko mnie, Kimci? A, <laughs> co? A, mordeczka. <laughs> Bardzo go lubię. Fajny psiaczek, fajny. No większość tutaj tych psów to jest takich bezdomnych na Filipinach. Ten miał szczęście, że trafił do nich na chatę. I dbają o niego naprawdę. Do weterynarza też go zawożą, także wygląda zdrowo i ciągle mnie liże. Kimchi.
Maila na na og dili luto.
No, tyle kucharzy, to chyba głodny nikt tutaj nie ma prawa być.
Papagay kay ayo kinablunan.
Dalej się kucharzy.
Just a little bit.
A już jest noc.
Ay na kay ay na siya bisag wow.
Zobaczcie.
Lan gay pa kog stick lan be.
A to jest szefowa kuchni, która zdobyła dyplom aż w Australii.
Nadia.
No, szefowa pierwsza klasa.
Lagi. Luto to?
Pokaż, co tutaj masz, Grace.
Wa pa kay siya katilaw.
Zobaczcie, na kijku. I tak to się robi. No. Takie szaszłyki z tego. Z ośmiornicy. Chyba z ośmiornicy.
Ha? Gahi pa? Or overcooked?
A Grace, what is here?
Soup.
A to jest zupa. Moringa?
Dili ko na dili gahi tong murag palpak ni ato ang kuan ron.
Moringa? The soup?
No, it's not moringa.
To jakaś inna zupa.
Chicken with something.
Steven sobie zajada.
Taste, taste. Kinsa ga kaon ani?
A to jest jakieś mięsko? A, to właśnie to jest to.
Kaya pa niya so maantong.
Jest well done. O kurde. To jest jakieś jak guma. Ale dobre. Zobaczcie.
Di
Fajnie przyprawiona.
Okay.
Ja ogólnie uważam, że taka naturalna kuchnia filipińska jest super.
Pero di mga inani ila nang gilatan or ditso ra? Kaya pagdulasan, ha?
Świeżo.
Ilata mo na mo sabaan po mo gamot gahi na mo gud na.
Gay mo gay gani mo nang di mo na nila anon mo tong pag-ayo.
Sorry, że ja im mówię, ale sytuacja wymaga.
Di na to tong pag-ayo be. Sakto na.
Tak jak te ryby. Oni tam jadą, wypływają 2 razy dziennie.
Pero luto na lang.
Sprzedają od razu świeżo na ulicy. I to sprzedaje się na pniu. Nie kupisz jakieś tam mrożone czy coś. Owoce tak samo. No i to jest plus, tylko trzeba to przyrządzić po filipińsku.
Di ra na pa kuanon pa.
Koniecznie na ognisku. Ma fajny taki posmak. O, niezła, niezła. Gracia, good job.
Yes.
Very good.
Lagi yung stick de alan be? Nga diya. Ay!
Para dili ra cellphone gamiton mo na.
Chadag chadag chag ko ba? Nani ya to?
Nabijają te szaszłyki
No to ama.
na takie patyki z bambusa. Zobaczcie.
Gamitan ni usog.
Kimo nang tilapan?
No eh.
Nya unsa man ako ikuan ano?
Zobaczcie, jak wygląda zupa.
Kaya ibutang og gamay baso butang kuan oil.
I kukurydza, i papryki. Oko.
Spoko. What is spoko?
Okej.
Ah, spoko, spoko.
No, to słuchajcie.
Ang pangutana tong wala tay unsa ana ba?
Tak wygląda Dirty Kitchen po filipińsku.
Kani
Bardzo dobrze smakuje.
Unsa man daay dapat inana jud.
Wygląda no jak wygląda. Musicie sobie wyobrazić, skąd ta nazwa Dirty. To wszystko na dzisiaj.
Ipakita na to tong taba ba.
Może to być coś <laughs> nowego, jakieś nowe doświadczenie dla Was. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!